Witam drogich Państwa na kanale Gazetki Sklepowe. Myślę, że z nową ofertą Lidla warto się zaznajomić i przyjrzeć się jej trochę bliżej. Ta tygodniowa oferta zawsze zaskakuje nowościami, promocjami, rabatami, które nieraz sięgają nawet kilkudziesięciu procent. Jak i czasami wysprzedażami, czy to w sklepach stacjonarnych, czy to też w sklepach online. Z pewnością oferta katalogowa Lidla zawsze ułatwi nam życie, pomoże rozeznać się, co warto wybrać i na czym również warto zaoszczędzić, a szeroka dostępność oraz atrakcyjność towaru, który oferuje Lidl, zawsze zaskakuje swoich klientów i sprawi radość zapewne wielu osobom swoją atrakcyjnością i obniżoną ceną. A obniżona cena może być jeszcze atrakcyjniejsza, jeżeli korzystamy z aplikacji Lidl Plus. W ofertach katalogu Lidl nie brakuje również artykułów codziennego użytku, które mogą być przydatne w niejednym domu, czy to akcesoria i urządzenia do naszej kuchni. Pojawiają się również całkiem spore kolekcje do naszej sypialni, czy również wystrojów naszych domów. A także znajdą się artykuły dla majsterkowiczów, czy również artykuły odzieżowe. Wszystko wygląda na to, a przynajmniej tak mi się wydaje, że każdy z Państwa znajdzie również w tej ofercie to, czego szuka i również w atrakcyjnej cenie. A kończąc moją opowieść dzisiejszą, przypominam Państwu o możliwości, a raczej namawiam Państwa do zasubskrybowania naszego kanału Gazetki Sklepowe, gdzie zawsze i dziennie pojawiają się najlepsze oferty Państwa ulubionych sklepów, a także do komentowania, zostawienia łapki w górę. A zatem pozostaje mi Państwu życzyć udanych, oszczędnych zakupów, również miłego dnia i do usłyszenia w następnej ofercie.